No cześć, tu Kuba, Szkocki Ogrodnik. A my dzisiaj u mnie tutaj po najzimniejszej nocy w tym roku. Nocy, która mnie zaskoczyła. Ale o dlaczego? Zapraszam na film. Za 8 dni najkrótszy dzień w roku. Mamy południe i patrzcie, jak nisko słońce jest. Tak nisko mówię, bo jestem na północ dalej niż wy w Polsce. A że jestem po, chcę powiedzieć, złej <laughs> stronie wzgórza, no to do gruntu słońce do lutego już tutaj u mnie nie docierać nie będzie. To jest najniżej, jak teraz schodzi. To jest najniżej, jak to słońce schodzi. Do lutego do gruntu nie dotrze. Czyli tego gruntu mi nie ogrzeje. Płot mi ogrzeje, <laughs> ale gruntu już nie. No, wygląda pięknie, no bezchmurne niebo, ładnie, fajnie. No jak w Szkocji rzadko to się zdarza. Niebo jak kolor szkockiej flagi. Ale co tu mi się stało? No stało mi się tak. O to się nie martwię. To jest ciemiernik, odmiana Early Rose, ten, który już w tym roku go posadziłem. Tam dołączę film. On kwitnie tutaj już od października, ładnie na różowo. Chociaż teraz wcale <laughs> ładnie różowo nie wygląda. Roślina, którą się martwię. To tutaj, to żółte. No straci liście, już straci. No to jest moja cytrynka yuzu. Wytrzymuję do -9, ale pewnie przy minus <laughs> jakichś 5, 6 straci liście. No szkoda. Szkoda. To jedna z tych roślin, którą chciałem zabezpieczyć. Prusznik niebieski. Odmiana kończa. Tylko spójrzcie, jak ładnie wygląda. No, przybliży się, przybliży się. Pięknie to wygląda na tle tego nieba. No, ładnie te listki oszronione wszystkie. Piękna roślina. Piękna, bardzo, bardzo ją lubię. Cudownie na niebiesko kwitnie, teraz cudownie oszroniona. Bajeczka. Gołąb przeleciał mi dosłownie 20 cm nad głową. No, już całkiem oszalał. A tam na dachu sąsiada o, mewa się opala.
Tutaj, co my tutaj mamy? Dwie karłatki. Karłatka ta typowa, a tu mała ceriferka. Złożyła liście. Złożyła liście, ale tym się no -8 nie powinno jej zaszkodzić. No, zobaczymy. Róża. Patrzcie, jakie tu jest skorupa lodowa w ogóle na mojej ścieżce. Róża pięknie wygląda, nie powiem, no w tym słońcu taka zamrożona. No wiadomo, liście też straci. To była werbena patagońska, no tylko spójrzcie. Cudnie, prawda? Już też lasecznica trzcinowata, moja trawa, no. Piękne, to jest odmiana makrofyla. Pięknie ścięta. Tu co my jeszcze mamy? Phormium tenax. Odmiana Jester. Teraz nie widać, jak ładnie różowy, bo jest biały. Tutaj, tam w rogu mała Magnolia grandiflora, odmiana Alta, Alta. Zimozielona, zmrożona. Tu mały trachykarpusik Winsan. -8 Winsanowi nie powinno zaszkodzić. Karczoch. Karczoch też sobie poradzi, mimo że tu są młode liście wypuszczone. Idziemy dalej. Co my tutaj mamy? To jest piękna, to jest Woodwardia fimbrata. Kocham tą paproć, już kilka razy o niej mówiłem. Obok Trachycarpus fortunei, odmiana Nainital. O to też się nie martwię. Drzewa i róże. A tych ptaków tu dzisiaj mam. Tam jest rudzik. Spróbuję go uchwycić? Nie, w krzaki się schował. Ale jest, mówię, jest. Ten rudzik przylatuje cały czas 2 metry ode mnie. No. Głodny jesteś, wiem, muszę ci jedzenie kupić. Gdzie on jest tam? Widzicie go? Sobie tam ping, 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 skacze. Gdzie jesteś? Tam gdzieś. Już poleciał. Nieważne. Mówię, ptaszku, muszę coś kupić dzisiaj do jedzenia. Róża w tym słońcu, ładnie zmrożone. Ciemiernik biały. Miałem obciąć liście mu dzisiaj, taki plan, bo miałem po to do pracy, nie poszedłem poniedziałek, ale w takim stadium niczego nie będę obcinał, bo to więcej szkody zrobię niż pożytku. Jak przycinam liście? Dlaczego przycinam liście? Dołączę link w rogu.
Tu ostatnie liście na mojej leszczynie. No, pewnie zaraz spadną, chociaż mówię, taka ta leszczyna pogięta. Wiecie co, cudnie to wygląda. To teraz chyba film nie oddaje, jak ten pięknie tutaj to pomrożone, te pogięte gałęzie wyglądają. Obok jest facja. Fację znamy głównie z domu. To jest facja polikarpa nie, zwykła polikarpa. Wytrzymuje do minus 12. Myślę, że mimo że taka no sztywne liście mógłbym łamać, nie będę dotykać, ale powinna przeżyć. Tutaj piękna, to jest mahonia odmiana Soft Cares. Ładnie zmrożona. Kordyliny. Kordyliny australijskie też minus 12 tutaj u mnie spokojnie sobie poradzą, mimo że też stały się białe. Obok bambusik, Fargesia, to jest odmiana Fargesia lśniąca, chyba odmiana Gansu. Gansu, o się nie mylę. Tu moje paprocie, tam kolejna mahonia. Tutaj ta palemka też chciałem ją zabezpieczyć. To jest maleństwo, to jest Trachycarpus hybryda. To jest skrzyżowanie Trachycarpusa nowego z Trachycarpusem nanusem. Małe, kompaktowa odmiana drzewa truskawkowego. Kwitła. Co z tego będzie? Zobaczymy. Zobaczymy, co tutaj z tego będzie. Kolejna facja. Kwitła, ale z tych kwiatów to już przy tym mrozie nic nie będzie. Kolejna mahonia. To jest odmiana kabaret. Mówię, wszystko pięknie wygląda, takie pomrożone, no. Spójrzcie tylko na to. Pierwsze cyklameny deskowate, które mi zakwitły. No, im ten mróz nic nie zaszkodzi. Tutaj Trachycarpus wagnerianus, tudzież prawidłowo się nazywać Trachycarpus fortunei, odmiana wagnerianus, ten ze sztywnymi liściami. Cudnie, cudnie wygląda, o niego się przy minus 8 w ogóle nie martwię, zero zabezpieczenia. Patrzcie, doniczkę gdzieś tu nawiało. Tutaj też jakieś pomrożone wszystko. Tu rododendron lapoński. To jest pierwszy pączek, który pewnie będzie już niebawem kwitł, ale teraz mówię, teraz jest tak zmrożony, że na pewno nie zakwitnie. Musimy poczekać, aż ten mróz popuści.
Trachycarpus uclurensis. No, jego mogą zabezpieczyć, bo to nie wiadomo. Tutaj mały Tommy. Jakiś w ogóle schorowany przyjechał i próbuje go ratować. Chciałem go zabezpieczyć. Princeps. Trachycarpus nowa. Rhododendron skoszony. Ale to mówię, skoszony, nie skoszony, no zmarznięty, no ale to jemu nic nie będzie. I piękna, podejdę bliżej. Oczko wodne. Tutaj miałem larwy traszek helweckich. Myślę, że mógłbym stanąć mimo swojej... A, pewnie stówę mam. Się wypasłem na zimę. Nie. Tutaj proszę. O, to się martwi. To chciałem zabezpieczyć te kwiaty i te nasiona. Nie, o jego się nie martwię, no, tą szeflerę. Ona się odbije, bo to tylko mówię, jest zmarznięte przez lód, ale to tam nie zaszkodzi. Musiałem przerwać, bo zadzwonili do mnie z pracy. Tak to wygląda. Tak to wygląda. No, biało, mroźno, zimno. Foliak opatulony folią bąbelkową od środka. Dogrzewany przy tych temperaturach, ale dogrzewany tylko na 2-3 stopnie, więc tam się nie martwię. Tu teraz uważać, żeby się... Zapomniałem <laughs> schować wąż. Dzisiaj go już nie doszło, ale to chciałem pokazać jeszcze tutaj. To jest donica na zimę, którą robiłem. Tam dołączę też do niej link. Dzisiaj zmrożona jest na skorupę, ale wiecie co? Fajnie to wygląda. Jak się z domu patrzy, teraz tak nie wygląda, bo tu trochę bałagan, ale jak się z domu patrzy, tak to mniej więcej wygląda. Tu już te pierwsze cyklameny dyskowate kwitną. Kolorystycznie fajnie to wygląda. A jak ją robiłem, mówię, tam dołączam w rogu link. Jeszcze się na szybko przejdę, żeby się nie wywalić na tym lodowisku. Muszę podsypać piaskiem. Tam mamy taki kubeł z piaskiem na ulicę. Moja czarna trawa i przybawiająca się na żółto sosna wydmowa, odmiana Chief Joseph. Fajny akcent, taki żółty, kolorystyczny. W tych kolorach, jakie tutaj dzisiaj mamy, ale to chciałem pokazać. Dobrze, że nie ma lodu, co? Tutaj trzy palmy. Więcej, 5 palm. Trzy małe Trachycarpus nagi, krzyżówka Nanusa z Wagnerianusem.
Fortunej mały, dostanę za darmo. Średniej jakości, ale mówię za darmo. A tu kolejny Wagnerianus. Mówię, tak to dzisiaj u nas tutaj wygląda. Pięknie, no jest ładne niebo, wszystko zmrożone. Fajnie to. O tej porze roku te kolory u nas są takie bardzo niebieskie, bo to słońce jest tak nisko, że się nie przebije tutaj w ogóle. Co my tu jeszcze mamy? Mamy pień ściętego drzewa. Mamy 7 kordylin. Pięknie to wyglądają te liście, no, kordyliny w takim mrozie. Rewelacyjnie, no. Mi się to bardzo podoba. Te kordyliny, to spokojnie, minus 12. Tu jeszcze jest eukaliptus. Może przejdę z drugiej strony, w tym świetle będzie lepiej wyglądał. Odmiana, niebieska odmiana Azzurra. To jest jeden z tych mniejszych, dorastający do 5-7 metrów podobno. Bo tu takiego wielkiego nie chciałem, bo by to wyrosło na 20 metrów, by już uszkadzało fundamenty domu. Ten nie powinien. I tu ostatnia zmrożona część. A za to się będę brać na wiosnę. Coś tu muszę wymyślić, jak to rozwiązać. Strony sąsiada. Nos czerwony jak u Rudolfa Renifera. Idę do domu. Zmrożone. Fajnie u nas to dzisiaj wygląda, ale mówię, ten mróz wziął mnie trochę znienacka. Wziął mnie znienacka. Mam nadzieję, że będzie mało strat. Coś może się stracić. Zobaczymy. Na wiosnę będziemy wiedzieć, bo teraz zimą to już się nie dowiem, jakie to były z tego straty. A jak u Was? Dajcie mi znać, jak Wasza zima, bo wiem, że w Polsce sypie nieźle dzisiaj, wczoraj. Mówię, u nas nie sypie. Sypało chyba na południu Anglii. Bo u nas pięknie, u nas zero opadów, ale mroźno, jak na nasze warunki. Nic, trzymajcie się ciepło, nie dajcie się zimie. Cieszcie się ogrodami o tej porze roku. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć, pa, pa.